Witajcie, z tej strony Hodowla Z D W. Jesteśmy dzisiaj w kolejnym już jednym z ostatnich marcowych vlogów. No i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, co tam się zmieniło od ostatniego filmu w hodowli. Przejdźmy sobie tutaj do samców i innych króli. Jako pierwszego widzimy tutaj samca srokacza niemieckiego, tak się tutaj prezentuje. Aktualnie królik sobie odpoczywa, no ale już wstaje. Pod nim widzimy dwie samice srokacza niemieckiego, jego siostry. Tutaj widzimy samca brązowego belgijskiego. A tutaj trwa przebudowa klatki i wymiana drzwiczek na troszkę inne. No i tutaj wszystkie klatki tutaj z tego pawilonu są puste. Tutaj widzimy te dwa Belgi. Tak się tutaj prezentują, tego ciemniejszego i jaśniejszego. No a tutaj żyje sobie samica brązowa belgijska z młodymi. Tak się te młode prezentują, samica sobie leży, młode sobie kicają, samica sobie odpoczywa. Dobra, nie będę jej tam przerywał snu. Tak się króliły prezentują. Przejdźmy sobie teraz do samic. Samic te młode z dołu, te srebrne, troszeczkę podrosły od ostatniego filmu, co już trochę widać nawet. Tak się te króliki prezentują. Tutaj jest samica. To są właśnie te srebrne Belgii. Tak tutaj tych króli jest trochę. No i tutaj widzimy też, też już trochę podrośnięte młode samice brązowej belgijskiej. Tak się tutaj prezentują. Młodych jest osiem, tak samo jak srebrnych. No i tutaj jest samica, która je. No i tutaj młode. No i tutaj reszta klatek, które są w tym miejscu, są puste. Czekamy, aż samice może srokacza niemieckiego trochę podrosną. No i wtedy je się tutaj wsadzi. Także to było na tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za suby, za wyświetlenia, za komentarze i widzimy się już, myślę, w kwietniowym vlogu na kanale Hodowla Z D W. Także do zobaczenia.